Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam wam przyjemność zaprezentować mniejszą konstrukcję. Tematyka tego moca to Star Wars, a dokładniej rozkaz sześćdziesiąty szósty. Jednak info dla was wszystkich, nie jest to jakkolwiek kanoniczna konstrukcja. Całość moca przedstawia marsz oddziału pięćset pierwszego Legionu na wymyślonej przeze mnie planecie. Biały kolor może sugerować śnieg, lecz tak nie jest, a w zamyśle jest to swego rodzaju ziemia. Po bokach zbudowałem dwie mniejsze skały w kolorze jasno-szarym oraz dodałem jakieś mniejsze drzewko, czy też dziwaczne grzyby. Klony są na tym moc pod dowództwem jakiegoś wymyślonego Jedi. No właśnie, klony z pięćset pierwszego Legionu pochodzą z Battle Packa, lecz trochę ich poprzerabiałem. Najbardziej podoba mi się pozycja tego klona, który pokazuje ręką stop, gdy odbiera od kanclerza Palpatina wiadomość z rozkazem sześćdziesiątym szóstym. No dobrze, to tyle jeżeli chodzi o tego moca. Jak widać, dzisiaj znowu się pobawiłem trochę inną kolorystyką. Zapraszam do komentowania. Dziękuję za poświęcony czas. Na razie, no i cześć.